Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, mamy środę, mamy siódma rano i jak wiecie, ostatnio poruszam się takim pojazdem. Ktoś mi tam zapytał się w komentarzu, co to jest za rower, więc pomyślałem, że nagram też filmik, w którym mniej więcej coś wam opowiem o tym rowerze. A mianowicie jest to rower do zadań specjalnych według mnie i jest to najlepszy rower, jaki miałem, a uwierzcie mi, trochę znam się na rowerach, bo w sumie całe życie jeżdżę na rowerze. Miałem tych rowerów trochę i to jest w tym momencie mój najładniejszy, najpiękniejszy i najfajniejszy rower. Po pierwsze dlatego, że jest elektryczny. Po drugie dlatego, że ma bardzo grube koła, bo aż cztery zero. dwadzieścia sześć cali i cztery zero ma oponę, ale razem kiedy to połączymy ze sobą mamy tak jakbyśmy mieli dwadzieścia dziewięć cali, tylko bardzo szeroką oponę. Jest to rower bardzo dobry, jeżeli chodzi o teren właśnie taki leśny, po piachu pojeździć, po plaży, a nawet w zimę, jak lubicie jeździć rowerem, to wiadomo, wąskim rowerem na wąskich kołach to ciężko się poruszyć, bo się ślizgamy i tak dalej, a tutaj mamy już szerokie właśnie opony, dzięki nim możemy jechać idealnie po piachu, idealnie po takim ostrym terenie, po błocie.
I się w ogóle nie zakopiemy tym rowerem nigdzie. Dlatego jeżeli ktoś z Was szuka takiego roweru, żeby się pobujać, wiecie, pojeździć sobie gdzieś, po, pozwiedzać na spokojnie, taki rower turystyczno-terenowy, taki, żeby zabrać jakieś tobołki ze sobą, jakieś tam śpiwory, jakieś rzeczy, to polecam właśnie taki rower. Tym bardziej, że on ma dużą baterię, bo szesnaście tysięcy miliamperogodzin, to jest jakieś siedemset sześćdziesiąt osiem watogodzin. Jeżeli chodzi o jego moc, to mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt watów w tym rowerze, ale możemy go sobie odblokować i po odblokowaniu będziemy mieli jakieś siedemset pięćdziesiąt watów. Także rower jest dosyć mocny. Także jeżeli na przykład chcecie sobie pojeździć po mieście czy coś i wszystko, żeby było legalnie, blokujemy sobie rower, mamy dwieście pięćdziesiąt watów, elegancko sobie jeździmy, ale jeżeli chcemy po prostu sobie pojeździć po lesie, tak poszaleć, jak to niektórzy jeżdżą motorami, crossami i tak dalej, kładami, to polecam sobie odblokować rower na siedemset pięćdziesiąt watów i wtedy powiem Wam, że jest maszyna. No i tak jeżdżę nim od dwóch dni, w sumie trzysta kilometrów zrobione w ciągu czterech czy pięciu dni to jest trochę jeżdżenia. Jak widzieliście na poprzednich filmach, trochę pojeździłem po terenie, po jakichś mokradłach, bagnach, lasach, po jakichś pagórkach. Normalnie powiem Wam, że jest rewelacja. Ja osobiście mam sto dziewięćdziesiąt prawie wzrostu, z tego co pamiętam, chociaż człowiek jak się starzeje, to podobno się zmniejsza i leci bardziej w dół. Ja bodajże mam jeszcze jakieś sto dziewięćdziesiąt, ponad sto kilo wagi, nawet ponad sto dwadzieścia kilo wagi. Jeżeli chodzi o przerzutki, to rower posiada siedem przerzutek z tyłu. Wiadomo, z przodu nie potrzebujemy, mając taki mocny silnik, myślę, że spokojnie nam siedem wystarczy z tyłu. Jest to, są przerzutki marki Shimano. Także nie są to jakieś no-name'y czy coś, tylko są to naprawdę oryginalne, markowe przerzutki. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, to mamy tutaj bardzo duży wyświetlacz, ja wam zaraz go pokażę na filmie. Bardzo czytelny wyświetlacz, gdzie nam pokazuje zasięg, ile przejechaliśmy, ile, ile mamy procent naładowania baterii, pokazuje nam, jak się poruszamy, takie fajne linie nam tam przylatują. To wam w sumie zaraz pokażę na spokojnie. Tak samo plusem, minusem mamy wybieranie biegów. Plusem sobie dodajemy, mamy pięć biegów, czyli jak chcemy jak najwięcej przejechać trasy, więcej kilometrów i po prostu nie wyczerpać sobie baterii, jedziemy sobie na jedynce. Jest to małe, delikatne wspomaganie, które nam pomaga przy wzniesieniach. Jeżeli na przykład sobie weźmiemy, jak wejdziemy w jakiś teren wyższy, jakieś wzgórza czy coś, no to sobie wiadomo, podnosimy plusikiem tam dwójka, trójka, czwórka i piątka na piątce, to w sumie możemy tylko trzymać ręce na te nogi, nogi na pedałach i po prostu delektować się jazdą. Jeżeli chodzi o nośność tego roweru, to mamy tutaj bagażnik, bardzo wytrzymały, jak widzicie. Ja sobie wziąłem taką torbę ze swojego starego roweru, której używam już od kilku lat.
I spokojnie z tym wystarczy jakie rzeczy sobie to pozabierać i tak dalej, ale możecie sobie dokupić oryginalny też bagażnik na stronie ENGWE, kupując właśnie taki rowerek. I tamta torba jest dużo większa, więcej możemy zmieścić i z tego co widziałem, to ona się tak na boki rozkłada, że jeszcze z boku mamy osobne kieszenie, na przykład na jakieś bluzy, kurtki i tak dalej, także też polecam. Co mam tu więcej powiedzieć? Jeżeli chodzi o amortyzację, amortyzacja jest taka, że przede wszystkim opony. Jeżeli wjeżdżamy gdzieś sobie w teren, po prostu spuszczamy sobie powietrze z opon na jakieś, no niecałego jednego bara, jeżeli chodzi o mnie. Wtedy opona jest miększa i kiedy wjeżdżamy jakieś korzenie czy coś, to ona fajnie nam wybiera wszystkie, wszystkie, wszystkie doły, kamienie. Jakby wchodzą w oponę, opona się tak fajnie ugina i wtedy nie czujemy tego jadąc rowerem. Ale mało tego, rower ma przednią amortyzację, którą możemy sobie blokować. Tu mamy taką blokadę, zobaczcie. I tą blokadę sobie blokujemy, kiedy wyjeżdżamy na asfalt, kiedy nie potrzebujemy, żeby nam przód latał. Mamy tu fajną, to dlatego sobie blokujemy i wtedy nam się cały przód usztywnia, a kiedy wjeżdżamy w teren, odblokowujemy sobie, wtedy nam wchodzi przedni amortyzator, ale mało tego. Oprócz tego, że mamy amortyzator przedni, do tego jeszcze amortyzują nam koła, to mamy drugi amortyzator, w sumie trzeci albo i czwarty, licząc, licząc opony i tak dalej. Mamy tak samo w siodełku, zobaczcie. Siodełko się tak samo ugina pod ciężarem. Także jak wjeżdżamy jakieś korzenie, kamienie czy coś, to tak samo mamy amortyzację. Tak naprawdę mamy pierwszą amortyzację, drugą mamy tutaj i jeszcze dwie opony, które tak samo amortyzają, amortyzują. Czyli po prostu mamy jakby cztery amortyzacje w rowerze, także jedzie się fajnie, komfortowo, siedzenie jest szerokie, wygodnie się siedzi i powiem wam, że jest git. Co wam będę więcej mówił? Mało tego, niektóre rowery, niektóre rowery mają coś takiego, że mają jedno wejście na bidon i niektóre mają, są tak skonstruowane, że nie mają gdzie za bardzo gdzie przyczepić, czy nie ma gdzie za bardzo przyczepić bidonu. Tutaj mamy aż dwa. Jak widzicie, w jednym sobie wożę na przykład jakąś tam wodę czy coś, mamy tutaj jeden bidon, ale mamy tutaj dodatkowe drugie mocowanie na drugi bidon, także jest to idealne, jeżeli gdzieś podróżujemy dalej i nie chcemy wozić jakiejś wody gdzieś tam, wiecie, w plecakach, w jakichś bukłakach i tak dalej. Mamy na jedną buteleczkę i na drugą buteleczkę. Tutaj możemy sobie coś swojego wziąć, tutaj możemy sobie coś dokupić w sklepie, coś wrzucić i mamy dwie wody od razu w jednym, nie musimy tego dźwigać. Rower nam to dźwiga i pff, nie musimy się tym martwić w ogóle. Dodatkową zaletą tego roweru są hamulce, dlatego że mamy hamulce to już tarczowe. W większych, tańszych rowerach to są już hamulce, no niby też tarczowe, ale macie na linkę, wiecie, to nie chodzi tak, powinno chodzić, tak powinno działać tak naprawdę. A tutaj mamy już hamulce hydrauliczne. Mamy tarczę sto osiemdziesiąt milimetrów, także jest czym hamować. Oczywiście z przodu i z tyłu, a też dodatkowym atutem właśnie tego roweru, co nie musimy dokupować sobie z gadżetów później, żeby mieć jakieś światło na kierownicy, ileś tam lumenów, to tamto. Po prostu w zestawie mamy dwa mega bardzo mocne światła, które wczoraj jak testowałem, powiem wam wieczorem, to po odpaleniu miałem normalnie całą, pff, Całe podwórko oświetlone. No dobrze, skoro jesteśmy, jesteśmy przy wyświetlaczu, jak widzicie, mamy tutaj bardzo fajny, czytelny wyświetlacz. Widać go nawet w dzień i w największym słońcu. Wszystko ładnie widzimy. Mamy tutaj, zobaczcie, stan baterii. Tutaj mamy, że zapalone są światła. Niżej mamy, ile jedziemy na godzinę. Tutaj mamy stopnie wspomagania. Zobaczcie, bierzemy sobie plusikiem i możemy sobie te stopnie wspomagania zmieniać. Od jednego do, do pięciu. Do tego mamy tutaj do wyboru, zobaczcie, tutaj mamy zasięg, ile przejechaliśmy kilometrów, to jest maks jakby, maksymalny, o, skasowało mi się nawet, bo sobie skasowałem niechcący. O kurde, skasowało mi się, ale jaja. No nieważne. Yy, także wszystko mamy fajnie czytelne. Kiedy się poruszamy rowerem, to te fajnie tam przelatują te, te niebieskie takie paski. Im szybciej jedziemy, tym fajniej nam pokazuje, także to też jest yy, spoko. Jeżeli chodzi o przełącznik, to tutaj mamy włącznik do roweru. Po prawej stronie mamy tutaj światła, a tutaj możemy sobie wybierać yy, funkcje. Jeżeli po prostu ktoś chce używać manetki, czyli coś takiego jak gaz w samochodzie, to mamy taką manetkę tutaj. Możemy ją sobie zablokować lub odblokować. Seryjnie manetka jest zablokowana, także jej jakby nie używamy w ogóle. I mamy dwieście pięćdziesiąt watów, także rower jest w pełni legalny, a kiedy wyjeżdżamy sobie w teren, to e, możemy sobie to odblokować. Jeżeli ktoś z Was ma taki rower lub sobie kupi i chciałby wiedzieć, jak taki rower odblokować, wystarczy tylko przytrzymać dwa przyciski, czyli plus i minus. Pojawia nam się taki tutaj tryb. Przechodzimy sobie na szósteczkę, cztery, pięć, sześć. I zobaczcie, mamy ograniczenie dwadzieścia pięć na godzinę. Przytrzymujemy sobie plus na piętnaście sekund i trzymamy. No i tak teraz czekamy kilkanaście sekund, aż nam się pokaże maksymalne odblokowanie, czyli sześćdziesiąt bodajże trzy na godzinę. Teraz czekamy, mamy dwadzieścia pięć. Jeszcze sekundka i mamy sześćdziesiąt trzy na godzinę. Rower w tym momencie jest odblokowany. Potem możemy go sobie wyłączyć. Uruchamiamy rower. I teraz w tym momencie mamy rower, no taki typowy w teren, czyli działa nam manetka. Mamy tak samo pięć biegów, ale w tym momencie nawet nie musimy pedałować, bo wszystko sterujemy sobie manetką, normalnie jak w motorze. Przekręcamy ją do dołu i koło po prostu się kręci z daną mocą, jaką sobie ustawimy na wyświetlaczu. Jeżeli chcecie zobaczyć światła, sobie teraz odpalimy, jak to wygląda mniej więcej. Ja na końcu filmu wam pokażę test, jak te światła wyglądają. Zobaczcie, tutaj dodatkową zaletą to jest to światło tylnie. Zobaczcie, ono teraz się świeci, ale kiedy naciśniemy przycisk jakby hamuj, widzicie, dodatkowo zapala nam się właśnie ten świat stop, światło stop i dzięki temu właśnie osoby, które jadą za nami, mogą pokazać E, mniej więcej, znaczy mogą pokazać, mogą zobaczyć e, po prostu, że hamujemy i wtedy mogą sobie zwolnić. Jeśli chodzi o przerzutki, przerzutek mamy siedem marki Shimano. Bardzo fajnie się je spuszcza, bo zobaczcie, wciskamy sobie tylko tutaj guziczek, ten sobie wciągamy, czyli wrzucamy na wyższy bieg, a ten sobie wrzucamy na, na niższy, czyli na najmniejszą zębatkę. Jeżeli chodzi o trzymanki, są ergonomiczne, fajne, gumowe. Jak trzymamy sobie rękę, to po prostu tutaj ta poduszka, którą mamy na ręce, bardzo fajnie leży i wtedy nam się dłonie nie męczą. No i oczywiście hitem tego roweru, z tego co widziałem, to jest ten dzwonek. Bardzo fajnie dzwoni, zobaczcie. Taki kurde klasyczny, trochę taki retro, loftowy. Także fajny taki dodatek do, te, do tego roweru. No i co, tutaj macie światła. Przednie światło, bardzo fajne, widzicie, soczewkowe. O kurde, nawet nie widzicie, jak mgła nawet przechodzi tutaj, nie wiem, czy będzie widać. Bo widać właśnie, jak idzie taka woda właśnie, ale nieważne. No i zobaczcie, halogen jest soczewkowy, taki jakby na środku. Po bokach mamy takie dwa ringi. I to nam tak oświetla e, normalnie wszystko przed nami, że widać normalnie jak w dzień. No i tu mamy ten przełącznik, co wam pokazywałem, czyli blokada i odblokowywanie amortyzatora. Tu mamy te mocowania. Zobaczcie, na jeden bidon, na drugi bidon. I tutaj macie opis baterii, cztery, czyli, czyli czterdzieści osiem V. Jak widzicie, napięcie szesnaście tysięcy miliamperogodzin, siedemset sześćdziesiąt osiem watogodzin. Baterię ładujemy, otwierając sobie tutaj taki dzyndzelek. O, nawet dobrze, bez uszczelniony, gumowy. Tu sobie ładujemy, kiedy już naładujemy rower, zamykamy. A kiedy sobie przekręcimy tutaj kluczykiem, baterię nam przeskakimy, ona nam się wysuwa i baterię możemy sobie wziąć do samochodu, do domu, ładować, a rower może zostać w, ga-, w garażu. No i to jest ten amortyzator, co wam mówiłem, pod siedzeniem, który się właśnie ugina pod naszym ciężarem. Tutaj jak widzicie macie przerzutki, macie hamulce już tarczowe, tak jak wam powiedziałem. No i co? Po prostu fajny, szybki, terenowy rower. Zobaczcie, jak on się ładnie prezentuje. Słuchajcie, jeżeli chodzi o osiągi tego modelu, czyli ENGWE E dwadzieścia sześć, jeżeli chodzi o mnie, to ostatnio zrobiłem sześćdziesiąt kilometrów i zostało mi jeszcze bodajże dwie albo trzy kreski akumulatora. Myślę, że może z dziesięć bym jeszcze zrobił. Powiedzmy sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów, jeżeli chodzi o mnie, ale wiadomo, że jak ktoś będzie lżejszy ode mnie, jakieś siedemdziesiąt sześćdziesiąt kilo masa ciała, to myślę, żeby spokojnie zrobił osiemdziesiąt, a nawet i sto kilometrów. Także tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o osiągnięcia, ile udało mi się wyciągnąć na tym rowerze, to Po prostu jak sobie tak testowałem, to jechałem czterdzieści osiem pięćdziesiąt na, na godzinę. Wiadomo, że osoba lżejsza pojechałaby trochę więcej, bo to mamy niby do sześćdziesięciu trzech na godzinę. No ale po co tak szybko jeździć? W sumie mi to wystarcza dwadzieścia cztery, jak mam ustawione, zablokowany rower i to mi całkowicie wystarcza, bo wtedy mogę sobie jechać i powoli, nie męczyć się i delektować się e, otoczeniem. Także co wam będę mówił? Jeżeli szukacie dobrego roweru terenowego, nie za duże pieniądze, bo on teraz kosztuje bodajże, nie jestem pewien, ale chyba pięć tysięcy coś kosztuje. Trzeba by wejść na stronę i sprawdzić, bo tam co chwilę mam jakieś fajne promocje. Także wydaje mi się, że są dobre pieniądze za taki rower, bo daje dużo frajdy i co? I idzie się na nim wyszaleć tak naprawdę, no nie? Także ja jestem mega zadowolony. Także jeszcze raz dziękuję ENGWE za użyczenie mi tego modelu do testów i mam nadzieję, że mi długo posłuży. A na chwilę obecną ja uciekam, trzeba iść jakiś obiad gotować. No i co? Zapraszam do kupna, jeżeli ktoś szuka. A was wszystkich żegnam i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.